Mnie, Janowi, powiedziano: oto dwaj moi świadkowie, co stoją przed Panem ziemi. A jeśli kto chce ich skrzywdzić, ogień wychodzi z ich ust i pożera ich wrogów. Jeśli by zechciał ktokolwiek ich skrzywdzić, w ten sposób musi być zabity. Mają oni władzę zamknąć niebo, by deszcz nie zraszał dni ich prorokowania. I mają władzę nad wodami, by w krew je przemienić i wszelką plagą uderzyć ziemię, ilekroć zechcą. A gdy dopełnią swojego świadectwa, bestia, która wychodzi z czeluści, wyda im wojnę, zwycięży ich i zabije, a zwłoki ich leżeć będą na placu wielkiego miasta, które duchowo zwie się Sodoma i Egipt, gdzie także ukrzyżowano ich Pana. I spośród ludów, szczepów, języków i narodów przez trzy i pół dnia oglądają ich zwłoki, a zwłoki ich nie zezwalają złożyć do grobu. Wobec nich mieszkańcy ziemi cieszą się, radują i dary sobie nawzajem będą przesyłali, bo ci dwaj prorocy mieszkańcom ziemi zadali katuszy. A po trzech i pół dniach duch życia z Boga w nich wstąpił i stanęli na nogi, a wielki strach padł na tych, co ich oglądali. I posłyszeli donośny głos z nieba do nich mówiący: wstąpcie tutaj. I w obłoku wstąpili do nieba, a ich wrogowie zobaczyli ich. Na pierwszy rzut oka czy ucha, jak słyszymy ten tekst, to może wydawać się nam, że to są konkretni ludzie, bo słyszymy o jakichś świadkach, którzy na przykład mieli władzę, by zamknąć niebo, by deszcz nie zraszał dni ich, mają władzę nad wodami, by w krew je przemienić. Kojarzy nam się to z Eliaszem, kojarzy nam się to z Mojżeszem. Czasem są jakieś inne skojarzenia, ale jak czytamy Apokalipsę, to nie chodzi o to, żeby zobaczyć konkretnych ludzi, ale zobaczyć konkretny temat, konkretną myśl i może gdzieś w nawiązaniu do jakichś ludzi. Czyli widzimy tutaj dwóch świadków przede wszystkim. Świadków, czyli tych, którzy są blisko Boga, którzy wierzą, którzy słuchają Słowa Bożego, którzy są wierni Panu Bogu, którzy są posłuszni Panu Bogu, którzy świadczą Panu Bogu. I to, że ich jest dwóch, to też jest potwierdzenie dla Żydów. To było niesamowicie ważne w ich kulturze, żeby byli dwaj świadkowie. Jeśli coś mówi jeden człowiek, to nie jest to wiarygodne, a jeśli jest ich dwóch, to, to potwierdza ich prawdomówność. I słyszymy też chociażby to, że duchowo zwie się Sodoma i Egipt, gdzie ukrzyżowano Pana. No, Pana nie ukrzyżowano ani w Sodomie, ani w Egipcie, ale to jest jakieś duchowe porównanie do czegoś strasznego, gdzie ukrzyżowano Pana. Też słyszymy trzy i pół dnia, trzy i pół dnia byli zabici. Może nam się to kojarzyć najpierw z tym, że Jezus był trzy dni w grobie, ale tu jest trzy i pół. Czemu trzy i pół?
Bo siedem to jest liczba doskonała, a trzy i pół to jest coś niedoskonałego. To jest jakaś połówka doskonałości, czyli coś niedoskonałe, coś słabe, coś skończone, coś, co się skończy, co jest czasowe, co jest niedoskonałe. Ale to, co myślę, że warto przede wszystkim zauważyć w tym tekście, to to, że ci świadkowie, którzy są wierni Bogu, działają i nikt nie może ich skrzywdzić. Nikt nie może ich skrzywdzić. Czytamy, jeśli ktoś chce ich skrzywdzić, ogień wychodzi z ich, z ich ust i pożera ich wrogów. Jeśli ktoś chce ich skrzywdzić, w ten sposób musi być zabity. Nikt nie może ich skrzywdzić. Ale później okazuje się, że zostają zabici. Ale co jest między tym, że nikt nie mógł ich skrzywdzić, a tym, że zostali zabici? Słyszymy, gdy dopełnią swojego świadectwa. Gdy dopełnią swojego świadectwa. Bestia, która wychodzi z czeluści, wyda im wojnę i zwycięży ich i zabije, ale później zmartwychwstaną. Co nam to mówi? Jezus jak uczył, jak czynił znaki, jak chodził po ziemi, chociaż chcieli go wiele razy zabić, on się ani nie bał, ani nie mogli go zabić, bo jeszcze nie przyszła jego godzina. Ale kiedy już dopełnił swojego świadectwa, mówiąc tym językiem, podjął krzyż, umarł na krzyżu i zmartwychwstał. I apostołowie uczyli, było wobec nich wielkie prześladowanie. Często byli zamykani w więzieniu, bici, chciano ich zabić. Nikt nie mógł ich zabić, z więzienia byli cudownie uwalniani. Ale przyszedł czas, kiedy dopełnili swojego świadectwa, wtedy umarli męczeńską śmiercią. Tak jest i z nami, że jest czas naszego świadectwa, jeśli oddajemy życie w ręce Pana Boga, jeśli żyjemy według woli Boga, nikt nam nic nie zrobi. Nie bójmy się ludzi, władzy, systemów, przeciwników, tych, którzy z nami walczą, którzy są nam przeciwni. Nie bójmy się, nic nam nie zrobią, dopóki Pan nie pozwoli, dopóki nie dopełnią swojego świadectwa, dopóki nie dopełnimy swojego świadectwa. Ale przyjdzie taki czas, że będzie krzyż, że trzeba będzie podjąć ten krzyż. I też ten krzyż trzeba zrozumieć, teraz jest ten czas. Czas krzyża, czas drogi krzyżowej, która prowadzi do zmartwychwstania, prowadzi do większej chwały. I jeśli widzimy w tym życiu czas krzyża, że coś mi trudno, coś mi ciężko, jest jakiś krzyż w naszym życiu, to znaczy, że Pan pozwolił, Pan dopuścił, ale jeśli będziemy to przeżywać z Bogiem, z Jezusem, nieść krzyż razem z Nim, to On doprowadzi nas do większej chwały, do zbawienia, do jakiejś wielkiej radości. Tak musimy patrzeć na życie, że to życie, nawet jak wszyscy nas straszą i, i mnóstwo jest jakichś niebezpieczeństw i obaw, nic się nie stanie, jeśli Bóg nie pozwoli.
Nie musimy się bać, jeśli jest czas świadectwa, czas jeszcze, jeszcze który, w którym Bóg nie powiedział, że już teraz jest czas krzyża, nikt niczego nam zrobić nie może. Nie musimy żyć w strachu. Możemy żyć w swobodzie dzieci Bożych, w pełnej wolności, ale kiedy przyjdzie krzyż, to też z wiarą, że Pan Bóg nas nie zostawia, że Pan Bóg z nami ten krzyż niesie, że ten krzyż nas prowadzi do czegoś jeszcze lepszego, jeszcze większego. Możemy i musimy ten krzyż podjąć. Też co, to, co widzimy w tym fragmencie Apokalipsy, to są ci ludzie, że jakby ten naród jest przeciwny tym prorokom. Słyszymy spośród ludów, szczepów, języków i narodów trzy i pół dnia oglądają ich zwłoki. Wobec nich mieszkańcy ziemi cieszą się i radują i dary sobie nawzajem będą przesyłali, bo ci dwaj prorocy mieszkańcom ziemi zadawali katusze. Czyli katusze, jakie katusze? Że ci ludzie nie, nie, nie mieli spokojnego sumienia, że oni czynili jakieś zło i ci prorocy im przeszkadzali w tym. Czy nie jest taki teraz, że mnóstwo ludzi buntuje się przeciw Bogu, Kościołowi, Ewangelii, bo im zadajemy katusze? A kiedy zmartwychwstali ci prorocy, wielki strach padł na tych, co ich oglądali. Taki świat nas otacza, w takim świecie żyjemy i nie musimy się tego świata bać. Ale właśnie to nasze świadectwo i też nasz krzyż, i też nasze zmartwychwstanie będzie znakiem dla tego świata. Spójrzmy na to nasze życie z taką wiarą, że Pan Bóg w tym wszystkim jest, Pan Bóg prowadzi, Pan Bóg nas chroni, Pan Bóg trzyma nas bardzo mocno w swoich rękach, nie musimy się niczego obawiać. Ewangelia dzisiejsza. Podeszło do Jezusa kilku saduceuszów, którzy twierdzą, że nie ma zmartwychwstania i zagadnęli go w ten sposób: nauczycielu, Mojżesz tak nam przepisał, jeśli umrze czyjś brat, który miał żonę, a był bezdzietny, niech jego brat weźmie wdowę i niech wzbudzi potomstwo swemu bratu. I później siedmiu mężów miało za żonę. Przy zmartwychwstaniu więc którego z nich będzie żoną? Wszyscy siedmiu bowiem mieli ją za żonę. Jezus im odpowiedział: dzieci tego świata żenią się i za mąż wychodzą, lecz ci, którzy uznani są za godnych udziału w świecie przyszłym i w powstaniu z martwych, ani się żenić nie będą, ani za mąż wychodzić. Już bowiem umrzeć nie mogą, gdyż są równi aniołom i są dziećmi Bożymi, będąc uczestnikami zmartwychwstania. A że umarli zmartwychwstają, to i Mojżesz zaznaczył tam, gdzie jest mowa o krzaku, gdy Pana nazywa Bogiem Abrahama, Bogiem Izaaka i Bogiem Jakuba. Bóg nie jest Bogiem umarłych, lecz żywych, wszyscy bowiem dla Niego żyją. To, co w tym tekście chciałbym zauważyć, to to, że no, trudno uznać ten absurdalny argument, że jedna kobieta miała siedmiu mężów i to jest jako dowód na to, że nie ma zmartwychwstania. No to też żaden nie jest dowód. I przede wszystkim tutaj powinni ci ludzie pytać Jezusa: Panie, jak spojrzeć na taką sytuację w kontekście zmartwychwstania? Nie, a oni użyli to jako dowód na to, że zmartwychwstania nie ma.
Czyli oni mają już pewną tezę, a nawet już taki pewnik, i do tego pewnika dobierają sobie różne sytuacje, żeby potwierdzić to, że mają rację. Oni znają pełnię prawdy i dobierają tylko argumenty, przykłady, żeby potwierdzić to, że oni mają rację. To jest manipulacja, to jest propaganda. Kiedy już niczego nie szukamy, o nic nie pytamy, tylko my wszystko wiemy, a teraz musimy znaleźć jeszcze jakieś argumenty, żeby potwierdziły naszą prawdę. Tak działa manipulacja i tak działa teraz świat i tak działają mass media. I bardzo często, jak słyszymy jakąś propagandę, to ona tak działa. Jest pewnik i do tego pewnika dobiera się różne fakty, różne wydarzenia, żeby potwierdzić i umocnić ten pewnik. Nie ma poszukiwania prawdy i musimy być bardzo wrażliwi, żeby nie poddać się takiej manipulacji. Ale też sami, kiedy zaczynamy coś mówić, żebyśmy nie próbowali manipulować ludźmi. Jest tak i ma być tak i teraz szukamy tysiąca argumentów, które nam to potwierdzą. Mamy zawsze być w poszukiwaniu prawdy. Mamy zawsze zadawać pytania, gdzie jest prawda, jaka jest prawda, co jest prawdą, co jest wolą Bożą, jak na to wszystko spojrzeć tak naprawdę. Musimy zawsze żyć z takim pytaniem i z takim, kiedy coś mówimy innym, też nie próbować manipulować ludźmi, tylko zawsze próbować może coś pokazać, może doprowadzić do tego, że człowiek będzie zadawał sobie pytania albo nam, ale nie manipulować, nie robić tak, że ja mam pewnik, ja znam całą prawdę i wszyscy inni mają się tylko do tego dostosować. Ale też to, co widzimy w tym tekście, to jest, znów zaglądamy do nieba, czyli Jezus nam potwierdza, jest życie wieczne. Może my teoretycznie wierzymy, ale ciągle boimy się śmierci, boimy się tego, co będzie dalej. Ten tekst nam potwierdza, jest życie wieczne, jest zbawienie. Będziemy żyć po śmierci, nie musimy się bać. Ale mogą małżonkowie tutaj pomyśleć, no ale co, już nie będziemy małżonkami po śmierci? Fizycznie nie, bo to, że jest ciało i jakieś cielesne relacje, to, że jest jakaś pieczątka w to, że jest jakiś podpis, który postawiliśmy, to jeszcze nie czyni nas bliskimi ludźmi, ale tak sobie myślę, jak czytam ten tekst, że ten tekst pokazuje małżonkom to, że ich relacje nie mają być zbudowane na ciele, na fizycznych relacjach. To jest jakiś element, część małżeństwa, ale to nie jest główne. Z tym do nieba się nie pójdzie, bo ciało zostanie tutaj, wszystkie cielesne relacje zostaną tutaj. To, z czym pójdziemy do nieba, to jest duch, dusza. I małżonkowie muszą się troszczyć o to, żeby dusza była blisko, żeby dusze ich były blisko, żeby była wspólna modlitwa, wspólne słuchanie Słowa Bożego, wspólne sakramenty, wspólne przeżywanie wiary, wspólna przyjaźń, duchowa przyjaźń, głęboka duchowa przyjaźń. I z tym pójdziemy do nieba i wtedy będziemy tam, razem tam blisko. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Pozdrawiam serdecznie z Surgutu, z Syberii, z Panem Bogiem.